Seria, w której widzimy, jaką potęgą dysponuje Shadow i jego organizacja, rozgrywa się w głównej części po tym, jak nastoletni mężczyzna odrodził się w Nowym Świecie jako Cid Kagenou, gdzie wreszcie za sprawą istnienia magii zyskał możliwość przekroczenia limitów ludzkiego ciała i łącząc tak swoje umiejętności, jakie nabył żyjąc w Japonii, wraz z nieustającym treningiem i badaniami, mógł wreszcie spełnić swoje dziecięce marzenie o zostaniu eminencją w cieniu, kontrolując największe wydarzenia i organizacje bez ujawniania swojej prawdziwej tożsamości. Przez co obserwujemy jego dwa zupełnie odmienne oblicza. Pierwsze, gdzie jako nastolatek próbuje się nie wyróżniać i wieść najbardziej przeciętne życie jak to tylko możliwe, podczas gdy drugie jego życie zaczyna się zazwyczaj po zmroku, gdy jako Shadow stoi na czele założonego przez siebie Shadow Garden, które jako tajna organizacja za sprawą jego utalentowanych podwładnych posiada nie tylko świetną siatkę szpiegowską, ale też swoją własną wyszkoloną armię, a także wpływy pod względem gospodarczym, jak i politycznym. Zaś całkowicie przypadkiem Shadow w fascynacji do swoich dziecięcych marzeń ustanowił cel organizacji prowadzący do zmierzenia się z kultem Diablos, a zatem starożytną organizacją, która w tajemnicy kontroluje wiele globalnych wydarzeń w Nowym Świecie do tego stopnia, że zdołali nawet ukryć prawdę na temat opętania, a zatem klątwy rzuconej przez demona Diablos na potomków bohatera. I chociaż początkowo Cid był przekonany, że taki wróg nie istnieje, bo w końcu sam go wymyślił na podstawie kilku elementów otoczenia, to ostatecznie w zasadzie rzucił w ten sposób rękawicę najgroźniejszej z organizacji w świecie, do którego trafił. Stąd też pozostaje zadać pytanie, czy Shadow jako niezwykle potężny użytkownik magii oraz wybitny szermierz, mający na skinienie siedem cieni, które szkolił osobiście i kilkuset wciąż dobrze wykwalifikowanych żołnierzy, ma szansę ostatecznie przegrać lub czy cokolwiek na to wskazuje. A także czy przy drodze, jaką obrał, ma szansę przeżyć w dostatku trzysta lat tak, jak to sobie wymarzył. Natomiast w tym miejscu przestrzegam was już tylko przed spoilerami z dalszych części historii oraz materiałów dodatkowych, w tym także wydarzeń, które nie zostały jeszcze przedstawione w trwającym obecnie drugim sezonie anime. Wracając jednak do tematu, o ile jako dziecko Cid posiadał wiele słabych punktów od słabej kontroli magią i odpowiedniego wyposażenia, przez co najpewniej gdyby wówczas natknął się na kogoś z kultu, zakończyłoby to jego przygodę, ponieważ jego dziecięce ciało nie było wystarczająco silne, by znieść jego umiejętności, w tym prędkość, przez co szybko się męczył. Tak z biegiem lat, dzięki nieustającym treningom oraz eksperymentom, zarówno na swoim, jak i ciele złoczyńców, zyskiwał coraz większą siłę fizyczną, a jego wiedza pozwala mu pchnąć swoje ciało daleko ponad poziom najzdolniejszych, z uwagi, że nieustannie wykorzystywał wiedzę z poprzedniego życia, a ponieważ świat, w którym pierwotnie się urodził, był o wiele bardziej zaawansowany pod względem technologii, to mógł opracować wiele unikalnych technik, a nawet przezwyciężyć podstawowe wady użytkownika magii, ponieważ opanował jej kontrolę do tego stopnia, że miał nad nią kontrolę nawet gdy ta opuściła jego ciało, kiedy normalnie powinna ulec rozproszeniu, a ponadto Shadow nie był przeciążony podczas nadmiernego użytkowania swojej magicznej mocy.
Obarczone było to jednak dużym ryzykiem, ponieważ nawet członkowie kultu obawiali się eksperymentować nad swoją magią na poziomie strukturalnym, ponieważ mogło to zakończyć się utratą kontroli i w konsekwencji nawet śmiercią. Jednak dzięki podjęciu tego ryzyka Shadow nie ograniczył swojego potencjału wzrostowego i w przeciwieństwie do innych może w zasadzie nieustannie się rozwijać, nie osiągając sufitu, chociaż przez manipulowanie swoim ciałem i genami od kwestii biologicznej nawet członkowie kultu nie postrzegają go jako człowieka. I chociaż początkowo musiał dopracować swoją najsilniejszą atomową technikę, to wciąż była ona na tyle potężna, by pokonać smoka mgły i uczynić go sobie poddanym chroniącym Aleksandrię, czyli nową siedzibę Shadow Garden oraz dawno zapomnianą stolicę, która w wyniku gniewu latającego potwora została zniszczona w ciągu jednej nocy. Niemniej od czasu, kiedy Cid opanował technikę, w wyniku której sam stał się bronią nuklearną, a nawet ją przewyższył, nie widzimy, że miał jakieś trudności w walce, ponieważ w zasadzie, bawiąc się, pokonał Iris, znaną w całym królestwie Midgar jako najsilniejszą w Królewskiej Akademii, i w tym samym starciu powalił oraz gdyby chciał, mógłby odebrać życie jeszcze lepszej Beatrix, która znana jest na świecie jako legendarna mistrzyni miecza i zwycięzca turnieju Boga Wojny. Wszystko wskazuje też, że nawet gdyby Shadow Garden chciał wystąpić przeciwko swojemu przywódcy, to nie są oni wystarczająco silni, ponieważ gdy Cid pod inną tożsamością działał na szkodę majątku Mitsugoshi, nie miał problemu, by pokonać swoją najsilniejszą podwładną Alfę oraz kilku innych członków swojej organizacji. Natomiast mierząc się z członkami kultu, także nie widzieliśmy, że młody mężczyzna w płaszczu miał większe problemy, i to nawet gdy stanął naprzeciw Mordreda, będącego dziewiątym najsilniejszym spośród rycerzy Okrągłego Stołu, który pożarł ciało potężnego demona. Zresztą walcząc z królową wampirów Elizabeth, która niegdyś w szale w ciągu trzech dni zniszczyła cztery kraje, Shadow, jak sam określił, musiał wziąć ją trochę na poważnie, a zatem i ona nie wymusiła na nim pójścia na całość. To samo zresztą tyczy się Aurory, tak pod postacią projekcji, jak i w momencie, gdy opanowała ciało siostry Cida, by z łatwością odeprzeć królową wampirów, ponieważ w tej postaci w dalszym ciągu nie mogła równać się z założycielem Shadow Garden. Chociaż jak młody mężczyzna wspomniał, Aurora podczas walki wciąż nie była w pełni sił, a jak wiemy, jej demoniczne części ciała zostały rozproszone oraz jak zdradza Mordred, wszystko wskazuje, że moce Aurory pochodzą od króla demonów z pierwszego demonicznego świata, którego nazywają oryginalnym demonem Diablos, dlatego nie można wykluczyć, że w pełni sił Aurora stanowiłaby prawdziwe wyzwanie dla Cida. Jednak to nie koniec osiągnięć pragnącego zostać eminencją w cieniu, ponieważ bez większych problemów pokonał on również władcę czwartego demonicznego świata zwanego Ragnarok, podczas gdy wymiary się ze sobą przenikały w postaci portalu lub bramy określanej jako Czarna Róża. Zaś to właśnie w tych innych uniwersach, które dla wygody kult nazywa demonicznymi światami, może istnieć przeciwnik zdolny pokonać Cida, na przykład we wspomnianym wcześniej pierwszym świecie, tym bardziej, że te mogą się strasznie różnić od siebie, na co wskazują na przykład badania kultu, z których wynika, że w świecie, do którego trafił Shadow, początkowo mogło w ogóle nie być magii, a jej pojawienie się było wynikiem wpływu innych uniwersów, Zresztą tak samo nie wyklucza się, że ludzie także pojawili się dopiero podczas takich wydarzeń. Natomiast mimo że nie możemy wykluczyć, że kiedyś główny bohater serii przegra, tak jak na razie wszystko wskazuje na to, że Shadow jest najpotężniejszy przynajmniej w trzech światach, a zatem w tym, do którego trafił, z ziemi, z której pochodził oraz czwartego uniwersum, gdzie pokonał najpewniej władcę tego wymiaru. Jeśli natomiast miałbym wskazać jakieś słabe punkty, to powiedziałbym, że Shadow wciąż może stracić życie, jeśli jego organy wewnętrzne zostaną uszkodzone i nie będzie miał czasu, by je zregenerować, lub stanie się to po tym, jak jego magia zostanie w jakiś sposób zapieczętowana, ponieważ jak widzieliśmy w sanktuarium, kiedy ta była po prostu wysysana, nauczył się ją hartować w takim stopniu, że przestało to być dla niego problemem. Dlatego pomijając element humorystyczny, podejrzewam, iż również ze względu na bardzo szybką adaptację do sytuacji i przeciwnika, Cida można pokonać głównie pojedynczym potężnym atakiem, nie dając mu czasu na reakcję, a biorąc pod uwagę jego arogancję, taka pułapka nie powinna być czymś nieosiągalnym, tym bardziej, że sam był w stanie zaryzykować swoje życie, zatrzymując akcję serca, tylko po to, by wypaść jak najbardziej przeciętnie, by nie zdradzić swojej tożsamości w akademii, a nawet wskoczył bez jakiejkolwiek wiedzy do portalu, ponieważ uważał to po prostu za fajne. Pomijając jednak porażkę w pojedynku z potężnym wrogiem, Cid może przegrać na inne sposoby ze względu na swoje przekonania, ponieważ o ile on podczas walki z Ragnarokiem był całkowicie niezagrożony, to gdyby nie odciągnął demona, a walczył z nim w Królestwie Oriany, to najpewniej państwo to zostałoby spustoszone, jak sam zauważył, a niektórzy z jego podwładnych straciliby życie w wyniku tego starcia, co dla Cida byłoby niedopuszczalnym błędem, ponieważ traktuje cienie jako swoich przyjaciół i na pewno nie chciałby znaleźć się w sytuacji, w której nie zdołałby uratować osób, na których mu zależy. Tak samo Shadow jest przekonany, że przegra, jeśli jego podwładni odkryją, że nie jest tak wspaniały, jak myślą, czy to w momencie, gdy nagle bez jego wiedzy zniknęły zgromadzone pieniądze, czy gdy dla zabawy wskoczył w portal, dostając się do zniszczonej Japonii, z której chciał jak najszybciej się wydostać, żeby Beta nie zdążyła nauczyć się japońskiego i nie odkryła, że pochodzi z tego świata, ponieważ obawiał się, że wtedy jego uczennice będą patrzeć na niego pogardliwie, z uwagi, że wiedza, którą się z nimi dzielił, nie należała do niego. W zasadzie Shadow przegra też w momencie, kiedy jego tożsamość zostanie odkryta wraz z ich główną siedzibą, ponieważ wtedy nie będzie już tak tajemniczy, a jego marzenia o byciu eminencją działającą z cienia na zawsze zostaną zaprzepaszczone lub zmusi to Cida do zaczęcia wszystkiego od początku, dlatego o ile seria będzie iść wciąż w humorystycznym tonie, to raczej to się nie stanie, ale jest to cały czas podkreślane zagrożenie z perspektywy przywódcy cieni. Natomiast to nie koniec problemów Cida, ponieważ chce on także zgromadzić bogactwo, nie korzystając przy tym ze środków zebranych przez jego organizację A biorąc pod uwagę, że planuje on żyć przynajmniej trzysta lat, nie jest to proste zadanie, tym bardziej, że gdy ma szansę na spory zysk, to zazwyczaj traci zebrane fundusze w wyniku nieprzewidywalnych okoliczności i tak przykładowo podczas walki z królową wampirów musiał pozbyć się większości monet zgromadzonych w jego slajmowym stroju, żeby się odciążyć. A ponieważ dba o prezencję i cenne dzieła sztuki, to jego fundusze mogą się szybko kurczyć, a wszystko wskazuje, że będzie potrzebować coraz więcej pieniędzy, ponieważ po czasie Shadow zdaje się niezadowolony z perspektywy życia trzystu czy sześciuset lat, pragnąc ostatecznie żyć wiecznie. Przez co może nigdy nie mieć wystarczających funduszy, ale niewykluczone też, że jego chęć zarabiania będzie stale rosnąć i nie wystarczy mu bogactwo, by dogodnie przeżyć, a zatraci się w tym pożądając na przykład skarbów całego świata i pewnie tak nie będzie, ale myślę, że to miałoby całkiem sporo sensu i prowadziłoby do jeszcze większej ilości zabawnych scen. Chociaż to, co trzeba przyznać, to że Shadow faktycznie przez chwilę był w posiadaniu ogromnych rezerw złota, które później zniknęły spod jego kontroli i wypchały banki Mitsugoshi, czego nie był świadomy, myśląc, że wszystko przepadło bezpowrotnie, dlatego obawiał się gniewu podwładnych i postanowił się na jakiś czas ukryć. I to na dzisiaj niestety już wszystko. Proszę napiszcie, z czego chcielibyście, abym w najbliższym czasie zrobił odcinek, zwłaszcza jeśli chodzi o serie wychodzące czy z następnego sezonu. Tak więc do następnego odcinka, drodzy widzowie, sayonara.
マリオ。